Witajcie, wracamy na pokład U S S Enterprise. Em, jak widzicie, okręt skończony, podstawka też, mm, mamy wodę, mamy lotniskowiec, mamy, mamy samoloty, wszystko jest gotowe, możemy sobie to teraz omówić, mm, pogadać trochę o tym, co w tych zestawach SnapKit od Menga jest fajne, co nie jest fajne i ogólnie jak to wszystko wyszło. Zaczniemy może od samego lotniskowca. Postaram się tak obrócić podstawkę, żebyście zobaczyli. Tutaj zająłem się troszkę olinowaniem. E, nie przepadam za robotą z olinowaniem. Natomiast, e, co, użyłem takiego czegoś, mm, rigging od Amomiga. To jest przepak, e, jest taka firma Ushi von Terrost. No w każdym razie mm, można sobie to bez problemu zgoglować i kupić. E, cała rzecz polega na tym, że to jest taka, mm, kurczę, na czymś jasnym bym wam to pokazał. Przesuniemy może trochę lotniskowca. Nie wiem, czy będzie widać. To jest taka linka, która jest bardzo taka rozciągliwa, taka flexi. E, no i co? Mm, cyjanoakryl, cyjanoakryl, e, cyjanoakryl, penseta i robimy nawijanie. Można to nawijać, można to owijać, można to kleić. Mm. Wiadomo, że mm, nie zrobię tego jeden do jeden, tak jak to wyglądało na lotniskowcu. Znaczy teoretycznie można, ja w tej skali jeden siedemset nie przepadam. Używam tego raczej jako takiego fajnego dodatku, nie? Czegoś, co, czegoś, co dodaje, dodaje realizmu mo-, w modelu takiego w tej skali. Natomiast, e, no, w rzeczywi-, w rzeczywistości tego linowania było znacznie, znacznie więcej, tych anten i tego wszystkiego. No to jest bardzo trudne do otworzenia moim zdaniem w tej skali. Zwłaszcza jeżeli masz tak uproszczony model jak ten SnapKit mengowski, nie? Tutaj to są tak naprawdę dwa maszty, no dwa, może cztery maszty i tak dalej. Mm, więc, więc ciężko to szło. A w ogóle to zaliczyłem małą wpadkę, bo tak, po kolei, mm, ten element tutaj, no zobaczcie, cały ten element to o, cały ten długi, największy element nadbudówki, to jest element, na który czekałem, który firma Meng przysłała mi, bo nie było go w ogóle w zestawie, nie? Więc ja czekałem, prze-, przebierałem nóżkami, żeby zrobić sobie tutaj, mm, dokończyć ten projekt, żeby zdążyć na taki deadline, który sobie wyznaczyłem na pierwszego września. E, udało się. Mm, natomiast co? Przez to, że, mm, tyle czekałem, to miałem <laughs> super przygotowany plan pracy, co zrobić, jak, kiedy i tak dalej. Jak tylko ten element dotarł do mnie, od razu zabrałem się za budowę lotniskowca. Wszystko zrobiłem po prostu praktycznie w jeden dzień, e, łącznie z olinowaniem, które później musiałem zdjąć, bo nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Zrobiłem to olinowanie przed malowaniem. Później jak pomalowałem podkładem, mm, ta linka jakby nasiąknęła, nasiąknęła farbą podkładową, e, zrobiła się gruba, brzydka i straciła swoje właściwości, więc praktycznie cały, cały czas przy każdym najmniejszym dotyku ona się zrywała, zwijała i tak dalej. Mm, ściągnąłem tamtą, założyłem nową na sam koniec, już tak jak powinno się robić, bo powinno robić się to tak, że jest to ostatni element budowy, no może poza przyklejeniem samolotów, nie? To można sobie też zrobić na koniec.
Więc, e, więc wygląda to tak. E, co? Mamy dwie, w sumie to trzy. Raz, dwa, trzy windy pokładowe. Na pierwszej i na drugiej mamy mm, dwa modele miniaturki Hellcata. Mm, tutaj mamy chyba Dauntlessa, czyli ten bombowiec nurkujący ze złożonymi skrzydłami. One są tutaj na lotniskowcu wyeksponowane w ostatnich, to jest ostatnich pięć plus szósty stu ze złożonymi skrzydłami. No, te samoloty były transportowane ze złożonymi skrzydłami, w ogóle nie mieściły się na tej, na tej windzie w środku. E, teraz tak, e, z dodatkowych rzeczy, mm, z dodatkowych rzeczy, co możemy powiedzieć o tym snapkicie? Przede wszystkim pojawił się problem z wyprofilowaniem samego pokładu. E, wiązało się to z tym, no mniej więcej jak teraz zobaczycie, udało mi się, udało mi się to jakoś, jakoś odratować. E, problem polegał na tym, że mm, pokład i ten element, który idzie tutaj wzdłuż, jakby jest bezpośrednio pod podkładem, mm, były wczepiane na takie trzy kołki montażowe, tutaj, tutaj i tutaj, do jakby reszty, do reszty, do reszty, do reszty modelu. To było zrobione na zasadzie, no ten snap fit polega na tym, że jak to się raz ściśnie ze sobą, to bardzo ciężko to rozłączyć i mm, no problem z tymi kołkami był taki, wiecie, jak są kołki montażowe w ścianach, któryś po prostu nie, nie trzymał, nie? I jakby mm, dwa dociśnięte na maksa, na maksa jakby zaskoczyły z takim kliknięciem, a ten jeden jakby zaskakiwał na dwa zęby, a na ten trzeci, ostatni nie chciał, nie chciał złapać i cały czas wypychał pokład do góry. To już wszystko było poskładane z dodanymi, z dodanymi relingami fototrawionymi, więc ciężko to było w ogóle, w ogóle zmontować, a nie chciałem też używać takiej całkiem, wiecie, brute force siły, bo żeby tego wszystkiego nie zdewastować i zwyczajnie nie połamać. Udało mi się przy pomocy odrobiny cy-, cyjanoakrylu to, to w miarę sensownie ogarnąć, po prostu podkleiłem ten, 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 ten pokład. Zobaczycie, tu, zobaczcie, tutaj macie, kurczę, tak trzeba będzie jakoś przyoperować jeszcze światłem, żeby tu coś było widać więcej. O, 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 o. Dobra, nie? Widzicie? E, są relingi, mm, są relingi, są pontony, są łodzie ratunkowe, e, fototrawione, fototrawione te żurawie do ściągania łodzi podwodnych, boże, łodzi podwodnych, łodzi ratunkowych, em, dwa żurawie po tej stronie. Po tej stronie macie jeszcze dwa żurawie, które są zrobione z fototrawionych elementów, więcej, no widać nawet fajnie olinowanie, więcej, mm, więcej relingów, no i nasza flota, e, flota bombowców, e, myśliwców i tak dalej. Mm, U S Navy pomalowana. E, dobra, mm, jeśli chodzi o wodę, no to tak jak w poprzednim, tak jak w poprzednim, w poprzednim filmie, woda została wykończona, czyli użyliśmy na niej water gel transparentu, a na falę daliśmy mix, e, mix, mix, mix naszego, mm, białej farby akrylowej plus czegoś takiego.
To jest water gel acrylic, tu powinno być clear water. Nie wiem czemu, czy on po prostu był, trafił mi się jakiś stary, czy nie, ale zobaczcie, on jest w środku, chociaż jest trochę brudny. No ma, teoretycznie powinien wysychać na, na kryształ, nie? Czyli na taki w ogóle przeźroczysty kolor. A ten mój wysycha na taki dziwny biały, widzicie go tu wszędzie, nie? E, mam ten water gel od, yy, od A K i jego używam jako wody, a tego używam właśnie jako piany, jako, jako czegoś do na przykład mm, zabrudzenia kałuż, nie? Jak mam płytkie kałuże w, przy modelach czołgów, to też mieszam sobie ten właśnie e, od miga z jakimś pigmentem, z jakimś brązowym kolorem i z tego powstaje taka, nazwijmy to, brudna woda. Nie? No, więc to tak wygląda. Fale są podmalowane jeszcze finalnie lekkim, e, lekkim takim dry brushem z, dry brushem z białego akrylu. Nie, więc tak to, tak to wygląda. Sam lotniskowiec, sam lotniskowiec został osadzony. Po prostu mm, dałem taką jakby powłokę z watergela pod ten, pod lotniskowiec, ocis-, wcisnąłem go. Watergel fajnie wypłynął brzegami, więc wygląda to, jakby wyporność okrętu faktycznie wypychała, e, wypychała wodę. No i taką pianę tutaj, pianę z przodu, mm, pianę z przodu i ślad za, ślad za statkiem z tyłu. Domalowałem sobie już tak, własna inwencja, pędzelek i, i biały akryl. E, co jeszcze? Aha, jeszcze jest jedna rzecz. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. Teraz słuchajcie, zgaszę na chwilę lampy. Widzicie? Są zgaszone lampy, mamy takie bardziej naturalne światło i mamy coś takiego. Mm, to jest magnes. I teraz tak, w środku są diody L E D, e, włą-, i włącznik magnetyczny. Ten magnes jest toporny, więc możemy używać innego, ale jeżeli położymy ten magnes, o, tutaj. O, ten jest akurat trochę słaby, ale na, niech, niech będzie tutaj. W środku na pokładzie zapala się światło. O, może tak będzie lepiej widać, nie? Zobaczcie, jest. Czekajcie, żebym wam, żebym wam nie zasłaniał, muszę go jakoś tak złapać. O, widzicie? Światło? Nie ma. Zapala się? Nie ma. Zapala się. E, tutaj macie zdjęcie, jak to wygląda w takiej bardziej, w konkretnej ciemności. Mm, to jest raczej taki bajer, nazwałbym to eksperymentem. Nie wyszło to jakoś tak super, jak, jak chciałem, żeby wyszło, natomiast, mm, natomiast no, jak już to zamontowałem w środku, stwierdziłem, że zostawię tak, e, w sensie nie zrobię tego niedziałającego, tylko do, doprowadzę to, doprowadzę to, żeby to działało do końca, nie? Zobaczcie, tu mam taki mo-, mocniejszy, mały de-, no, neodymowy magnes. Może zobaczymy, może z drugiej strony to będzie lepiej troszkę wyglądało. Kurczę, nie. Chyba, chyba, chyba ciężko będzie to pokazać przed kamerą. O, tu trochę widać światła, nie? Trochę ciężko to będzie pokazać przed kamerą. No w każdym razie jest, e, jest oświetlenie z dwóch hangarów. E, wiadomo, puryści powiedzą, że przecież, e, nie obowiązuje zaciemnienie i tak dalej, nikt nie pływa z włączonymi światłami. No, ale jak zobac-, widzieliście na tym zdjęciu, ma to taki klimat nie wiem, portowy, nie? Fajnie się światło w tej wodzie odbija. Aha, co jeszcze w środku? W środku są też jakieś samoloty, czyli część z tych samolotów, które... Mm, część z tych samolotów, o tu widzicie, nie? Widać kawałek. W środku są, dałem chyba po dwa samoloty na stronę, tak żeby te hangary też nie wyglądały puste. Jak się zajrzy, jak się zajrzy do środka od strony windy, to można, to można zobaczyć te samoloty. Windy są ruchome. Meng to tak zaprojektował, że dał dwa komplety wind, czyli windy pełne i takie windy z... windy z takim otworem montażowym. I te samoloty, które stoją na windach, to są samoloty, które miały pod spodem kołek montażowy, po prostu wciskało się je w te windy, więc teoretycznie można spróbować zrobić coś takiego, że trzymając za samolot wyciągnąć windy, ale one chodzą bardzo ciężko, więc myślę, że zostawię to tak jak jest. Ja jestem z tego zadowolony, jak to wyszło. Do tego naklejka. A, jeszcze jedna ciekawa rzecz. Na sam koniec. E, wszystkie samoloty, nie? Ma, mają oznaczenia i ta naklejka tutaj. E, pierwszy raz spotkałem się z czymś takim. E, może wam to pokażę, tylko nie wiem, gdzie teraz mam te kalkomanie. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem, znalazłem, gdzieś, gdzieś to, gdzieś to zgubiłem. E, patrzcie, to są te naklejki, nie? Tutaj, e, nie? Arkusz jest cały, wycięte są tylko te, te miejsca jakby na początku, gdy nie wiedziałem, jak się tego obsługuje. E, spróbuję wam pokazać, a tu macie zresztą kalkomanie na windy, nie? Czyli te windy z otworami i takie windy normalne. Zostało trochę, mm, zostało trochę oznaczeń na samoloty, dlatego że trochę szczytowałem i nie zrobiłem oznaczeń pod spodem skrzydeł. Stwierdziłem, że i tak tego nie będzie widać. Mm, a tutaj macie, mm, tutaj macie pasy, które... Pasy są namalowane, właśnie, pasy są namalowane od, od maskowania, a tutaj macie... Mm, tutaj macie naklejki, nie? I te naklejki, problem z tymi naklejkami jest taki, że między, między każdym białym pasem jest długi pasek w przeźroczystej folii. Wygląda to strasznie, jak się naklei na, na coś takiego jak, jak taki pokład, zwłaszcza, zwłaszcza chropowaty. Nie? A cały bajer polega na tym, że to nie są kalkomanie, tylko to są naklejki. To one, one się normalnie, jak zobaczycie, nie wiem, tej dużej nie mogę przesunąć, ale spróbuję ją zrobić tak, o, widzicie? To są normalne takie naklejki, to odchodzi. Tu ma warstwę kleju i to się przykleja. I tyle. O, ta się urwała. Nie, nic nie szkodzi, bo to już i tak nie będzie nam do niczego potrzebne. Taki dziwna i bardzo dziwna rzecz, bardzo dziwna rzecz i przede wszystkim bardzo mało trwała, czyli mm, wystarczy to delikatnie dotknąć pensetą albo pędzelkiem yy, przy jakimś malowaniu, czy przy czymś te, te naklejki się od razu odklejają. Natomiast no, w domyśle miałoby to ułatwić robienie tego modelu w wersji tej snap, yy, snap fitowej, nie? Czyli wszystko, wszystko snapujemy do siebie, wszystko snapujemy do siebie, oklejamy naklejkami i mamy taki, nie wiem, kurczę, nie infantylny, zabawkowy, no, ciężko powiedzieć, nie? Nie każdy ma czas siedzieć i bawić się w malowanie i tak dalej, a zawsze można by sobie, nie wiem, tak sobie, tak sobie myślę, nie wiem, w jakimś biurze ktoś sobie może postawić taki lotniskowiec czy na półeczce i spoko to wygląda. No, mój wygląda tak i jestem zadowolony. Mm, I Jak mi się uda, to może zrobię taki, takie, porobię jakieś zdjęcia, bo wcześniej robiłem tego Akagi, nie? Więc teoretycznie ten Enterprise i Akagi, nazwijmy to, byli yy, wrog, wrogami na froncie, tak? Yy, I Enterprise i Akagi brali w, udział w bitwie o Midway, tam zresztą chyba, znaczy Akagi na pewno został zatopiony, nie wiem czy przez samoloty z Enterprise, natomiast, yy, natomiast yy, na pewno na Pacyfiku te, te lotniskowce walczyły, że tak powiem, ze sobą. Można by to fajnie zestawić. Myślę, że jakieś foteczki tego wrzucę. I co? Tyle. Wielki projekt morski zakończony. Marynarka wojenna nas żegna i zabieramy się za jakieś nowe, za jakieś nowe pomysły. Wrzucę następny film, w którym pokażę Wam, jakie, jakie, jakie modele mam tutaj zebrane w swoim staszyku i co będę robił, co bym chciał zrobić. Ewentualnie, ewentualnie chodzi mi po głowie jeszcze jeden nowy całkowicie projekt, ale to, to na przyszłość, także co? Trzymajcie się, mam nadzieję, że podoba Wam się ten efekt. Ja jestem zadowolony, lotniskowiec moim zdaniem wygląda spoko, naprawdę fajnie prezentuje się ta woda. Co prawda tutaj trochę widać tej, tak jakby to była folia, natomiast jest to spowodowane tym, że lampy świecą. Jak, jeżeli te lampy nie świecą, to naprawdę ta woda, woda moim zdaniem robi, robi robotę, wygląda, wygląda, wygląda to całkiem fajnie. Dobra, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. A pamiętajcie, możecie coś tam dać, jakiegoś suba, lajka, komentarze i, i tak dalej. Powoli to wszystko się nam zbiera na tym kanale, ale jakoś brniemy do przodu, nie? To co, jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć.